Dzień dobry. Omówię rozwiązanie zadania nazwa sklepu. W zadaniu nazwa sklepu dowiadujemy się, że rodzice Jasia otwierają sklep spożywczy i w związku z tym poprosili swojego syna, aby przygotował nazwę dla tego sklepu. Wiemy, że ojciec zaakceptuje propozycję Jasia, jeżeli to słowo nie będzie dłuższe niż pięć liter. Na wejściu otrzymujemy słowo n, które jest propozycją nazwy sklepu zaproponowaną przez Jasia. Dla przykładu, jeżeli Jasiu zaproponuje nazwę u Jasia, jest to słowo, które zawiera sześć liter, to na wyjście należy wypisać komunikat za długie. Natomiast jeżeli Jasiu zaproponowałby nazwę u Jana, u Jana zawiera pięć liter, to należy na wyjście wypisać słowo OK. Przejdźmy teraz do omówienia wzorcowego rozwiązania w języku Pascal. Program rozpoczynamy od słowa kluczowego program i podajemy nazwę naszego programu, w tym przypadku jest to nazwa sklepu. Na końcu umieszczamy średnik. Teraz mamy blok deklaracji zmiennych. Rozpoczynamy słowem kluczowym var, następnie podajemy nazwę naszej zmiennej n i po dwukropku jej typ string. Dzięki stringowi możemy przechowywać ciągi znaków. Funkcję główną rozpoczynamy słowem kluczowym begin i mamy pierwszą instrukcję. Readln, wczytujemy słowo n. Teraz mamy drugą instrukcję. Jest to instrukcja warunkowa. Rozpoczynamy ją słowem kluczowym if, a następnie podajemy warunek. Wywołujemy funkcję length od n, czyli pytamy się, ile literek, a właściwie ile znaków ma słowo n. Jeżeli długość jest większa niż pięć, to wówczas wypisujemy komunikat za długie i przechodzimy do nowej linii. Jeżeli warunek nie został spełniony, czyli w przeciwnym wypadku wypisujemy komunikat OK. I kończymy naszą funkcję główną słowem kluczowym end, pamiętając o tym, aby na końcu umieścić kropkę.